Teraz jaki jest plan dalej? No, opcje są dwie. Albo wyciągam tutaj ten silnik 3,5 i wkładam z tamtej 4,4. Z dwóch składam jedną idealną, reszta pójdzie jako części. Druga opcja jest naprawa tamtej i no tą doprowadzenie do ładu i raczej sprzedaż. Nie wiem, zobaczę jak tamta wygląda. Policzę koszta naprawy i się okaże. Jeszcze wracając do wycieków spod pokryw. Dużo osób pisze, że pomaga też wymiana odmy i chyba to spróbuję zrobić jeszcze. Więc tak, wymienię odmę i złożę te, drugi raz założę pokrywy już na silikonie. Zamówiłem sobie używany czujnik ciśnienia gazu. Króćce ma dobre. Podmienię sobie go teraz, bo mój jest. Ma urwany króciec, no i próbowałem to naprawić, ale nie działa to. Jutro jadę po silikon do pokryw. No i będę jeszcze raz rzucał pokrywy i je na silikonie zakładał z nowymi uszczelkami. Bo teraz cieknie tak, że zostawia ślady. Nie chcę tak jeździć. No i co? Zobaczymy co dalej. Planuję przywrócić go do stanu używalności i ponaprawiać te najważniejsze rzeczy. Czujnik wymieniony. Obeszło się bez problemów. Jutro dopiero będę miał silikon do tych pokryw, więc na razie ich nie ruszam. Ale zajmę się szyberdachem. Tutaj jest... No, właśnie. On w ogóle jest luźny. A że dostałem gratisie do tyłu srebrnej, dostałem cały szyberdach właśnie szklany, to myślę, że z dwóch złożę jeden sprawny i będzie temat zamknięty. Jeden chociaż.
Ogólnie tutaj elektryka działa. Czy przycisk nie działa, jak patrzyłem. Ale przez impę próbowałem sobie poprzesuwać go, no i wtedy działało coś tam. No. Więc wiedząc już jak się rozkręca szyberdach, myślę, że dość szybko to pójdzie. To jest ten nowy nabytek. W sumie przy zakupie jedyne, co mnie interesowało, no to silnik był. Pierwsze co sprawdziłem, no to ciśnienie sprężania. Na wszystkich cylindrach wyszło 14, 14,5, więc super. Kolejną rzecz, którą sprawdziłem, to były błędy w komputerze. No i jedyne błędy to były od tego, że odpiąłem wtryskiwacze, no i kręcony był silnik. Więc można przyjąć, że żadnego błędu nie było. I jeszcze jedna rzecz, którą sprawdziłem, no to odkręciłem korek i sprawdziłem testerem, czy nie przedostają się spaliny. No ale później zacząłem patrzeć na to auto i w sumie wyszło, że fajny stan jest tego auta. Ogólnie no gaz może nie jest najlepiej poprowadzony. Tutaj jest komputer. Tam jest reduktor. Ale nie ma tragedii. Ogólnie wszystkie te pokrywy, te tutaj boczne i ta górna są. No ale zdemontowałem do sprawdzenia ciśnienia i leżą sobie. I tak, auto jest powypadkowe. Jak powiedział sprzedający, nie opanował mocy. <laughs> No powiedział, że go zarzuciło po prostu i wpadł do rowu. No i tu są następstwa tego. Lampa jest ogólnie urwana, wszystkie mocowania poszły, ale działa. Jest oryginał z oryginalnymi przetwornicami. Tam od pasażera tak samo.
To tak, poszła ta lampa, ale myślę, że do pospawania i będzie dalej działać. Tutaj już mi dał auto bez błotnika, zdemontował błotnik. No ale tutaj jest wszystko ok. Tutaj jest zagięcie i trochę jest to trochę wgięte do środka. Tutaj. Góra wygląda ok, więc podejrzewam, że wystarczy tutaj pociągnąć i wyprostować ten rant i no i tutaj mocowanie zderzaka. Tutaj też jakiś plastik jest nadłamany, ale ogólnie tutaj nie ma dużo roboty. <clears throat> Kolejna rzecz. Urwana klamka. Nie wiem, czy to za dużo siły, czy co, ale dał mi na podmiankę klamkę. Przy wypadku też złamał się fotel od kierowcy. Będę to rozbierał, bo możliwe, że da się go naprawić. Kolejna sprawa. Tu już zostały zdemontowane listwy, no bo auto było strasznie uwalone z błota. Tu już sprzedający podemontował listwy, ale dał mi je, więc to jest kwestia do czyszczenia. Tutaj jest jeszcze listwa. W środku jest uwalone jeszcze z błota. Zderzak z tyłu już też jest zdemontowany. I uszkodzenia zaczynają się tu. Tutaj będzie słabo widać, bo zaparkowałem blisko ściany. Ale ogólnie tak to wygląda. Przy czym klapa się zamyka normalnie. Teraz nie chcę jej zamykać, bo jest akumulator wyciągnięty. Ale jak widać, tak w miarę szpara jest tutaj. Tutaj dla porównania. <clears throat> No tak. Tutaj jest. Tu było uderzone. Tutaj podłoga bagażnika jest kawałek. Wnęka znaczy się. Akumulator jest wgięta, bo akumulator był zakleszczony. Walczyłem z tym, żeby to trochę poodginać. No i tutaj są całe uszkodzenia. Tutaj, tutaj, tutaj. Tu już jest ok. Te tutaj się kończą w sumie. Drzwi tylne się zamykają, ale też jakaś szpara się zrobiła. Koło jest krzywe.
Raczej jest do wymiany wahacz i wózek. Wózek ma wykrzywione ucho. No. Zacznę w sumie od wymiany klamki, bo strasznie jest to irytujące. No i co dalej? Zajmę się chyba naprawą lampy i szukaniem części. Tył oddaję do blacharza do zrobienia. Przy okazji pociągnie mi tutaj ten przód. No i później zostanie w sumie malowanie i... Aha, jeszcze wymiana wahacza i wózka. No i czemu stwierdziłem, że to auto sobie naprawię, a nie pójdzie na części. No generalnie dużo rzeczy tu jest porobionych. Tak wygląda wnętrze. Jest brudne jeszcze. Ale ogólnie wszystko jest w oryginale. Wszystko tak jak powinno być. Tak jest. I działa. Wyświetlacz w zegarach był naprawiony. Wszystko ładnie świeci. Wszystkie schoweczki, takie pierdoły. Jest nawet oryginalna książka serwisowa. Auto było serwisowane bodajże do 200, nie, 300 chyba 20 tysięcy. Zobaczę zaraz. Wszystko tak jak powinno być.